Za ojczyznę hołd wdzięczności Polska składa. I my o tym pamiętamy, dlatego dzisiaj się tu spotykamy.
Polsko kochana, dziś święto Twoje, dlatego teraz z dumą tu stoję. W hołdzie żołnierzom, w hołdzie wolności, w hołdzie poczucia ludzkiej godności. W historii Polski tak się składa, był kiedyś ponad wiek niewoli. jedenastego listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił i wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przeszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostał Dniem Niepodległości.
Orzeł biały, symbolem na każdego Polaka. Żaden inny kraj w godle nie ma takiego ptaka. A Polacy są dumni, że w tym kraju mieszkają i z powagą hymn polski honorowo śpiewają.
Tłumaczcie nam, mamo i tato, nam małym dzieciom ciekawym, jak było, gdy kraj się bronił przed obcym, który pozbawił nas wolności i sławy. Przypominajcie nam, komu zawdzięczamy dziś wolność i polską mowę w przedszkolu i szkole, i to, że tylko z książek poznajemy dziś niewolę. Tłumaczcie nam, tak jak umiecie, skąd czerwień i biel sztandaru i dlaczego musimy być dumni, że Polski wydał nas naród. A my przyrzekamy uczyć się ojczyzny dzień po dniu, tak jak literka po literce, bo wiemy już, że Polska to nasz dom i tu bije dla niej nasze polskie serce.
Bardzo ładnie. Teraz będzie Klaudia śpiewała piosenkę o wojnie. Otwiera się mikrofon. Głośno, wyraźnie.
Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nigdy nie znudzi? Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nie znudzi? Elka miała tylko dziewięć lat. Tamten wrzesień zburzył Elce świat. Kulki z piasku w bomby pozamieniał, uśmiech w grymas bólu i cierpienia.
Bardzo głośnie, wiecie?
Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nigdy nie znudzi? Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nie znudzi?
Tata wyszedł.
Tata wyszedł i nigdy nie wrócił. Mama opatruje rannych ludzi. Bomby spadają na stolicę. Elka dźwiga tajemnicę. Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nigdy nie znudzi? Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nie znudzi? Orzesz nasz los. Nasz ojciec poszedł na wojnę, biało-czerwono od kul, a nam zostawił nadzieję, tęsknotę, smutek i ból. Sto dwadzieścia trzy, tyle lat w niewoli. Sto dwadzieścia trzy, tyle lat to boli. Sto dwadzieścia trzy, tyle lat w niewoli. Sto dwadzieścia trzy, tyle lat to boli.
Gdy chłopcy poszli do boju.
Gdy chłopcy poszli do boju, a za nim ruszał nasz brat.
Tak.
Bo mnie Polska niwy chlebem swym karmiły,
Niwy chlebem, bo miał polskiej ziemi,
bo mnie po polskiej pieśni skowronki uczyły, bo mnie tam na niebie strzeże Matka Boska Ta królowa, ta polska królowa nasza Częstochowska, bo przy Bożym tronie święci wszyscy stoją i co dzień się modlą za ojczyznę moją.
bo mnie tam na niebie. Ta Polska, bo przy Bożym
I więc i ten paciorek polskiego dziewczęcia przyjm, o wielki Boże, ojcowskiej objęcia,
ten paciorek ojcowskiej, bo on się z mej duszy
bo on się z mej duszy wyrywa jak łkanie, ojczyznę kochaną racz mi zwrócić, Panie.
wyrywa jak łkanie ojczyznę kochaną, racz nam wrócić. Daria, Daria teraz. Bliżej, Daria, bliżej. Chodź tu bliżej do nas, bliżej do nas.
Kiedyś bardzo dawno temu, przed wieloma laty, Polska miała kłopot z sąsiadami trzema. Zabrali nam ziemię i mówili: nie ma Polski, nie ma.
Głośniej,
Trzy państwa się zmówiły, kraj nas rozdzieliły, niezależnej Polsce rządy narzuciły.
głośniej,
Austria, Prusy i Rosjanie Polskę z mapy wymazali. Nikt nie pytał nas o zdanie, wyjście mogło być powstanie.
głośniej.
Krew, zagłada, czołgi, strzelby, strach panował wciąż bez przerwy. Trzy powstania, Polska walczy, to niestety nie wystarczy.
Bliżej chodźcie, bliżej trochę.
Wybuch wojny, przelew krwi, wolność się Polaku śni.
Do boju.
Polska o wolność długo walczyła, groźnym zaborcom się sprzeciwiła. Do boju poszli starsi i młodzi, by w samo serce wroga ugodzić. Walczyli dzielnie w trudzie i znoju, by znowu zaznać chwilę spokoju. jedenastego listopada roku tysiąc dziewięćset osiemnastego następuje koniec zaboru obcego. Znów na mapie świata polskie państwo gości, nikt nam nie odbierze już niepodległości. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli, wielu ranach i bliznach odrodziła się nasza ukochana ojczyzna.
Weź flagę zaraz.
Więc bądźmy dumni i kochajmy wszyscy piękny i wolny nasz kraj ojczysty.
Teraz będzie numer sześć. Dawaj, podnoś się
Ach, jak smutny jest jego los, Tylko piszczy, lecz jego głos nie pozwala nam tracić nadziei. Ach, jak smutny jest jego los, tylko piszczy, lecz jego głos nie pozwala nam tracić nadziei. Biały orzeł wzbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. Ogarnęła nas ciemna noc, lecz czujemy, że jego moc, jak bywało już, zerwie kajdany. Ogarnęła nas ciemna noc, lecz czujemy, że jego moc, jak bywało już, zerwie kajdany. Biały orzeł wzbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. On w niewoli piszczy nieraz i tęsknotą wraca, by w nas wzbudzić duszę biało-czerwoną. On w niewoli piszczy nieraz i tęsknotą wraca, by w nas wzbudzić duszę.
Tak było zawsze, tak musiało być. Ktoś musiał umrzeć, aby ktoś mógł żyć. Tam gdzie
Musiał walczyć, aby ktoś mógł żyć. Tysiące mogli wśród kwiecistych pól, przerwane życia, nieskończony ból. Tysiące mogli wśród kwiecistych pól, przerwane życia, nieskończony ból.
Do walki poszli za ojczyzny los, gdy usłyszeli w swoim sercu głos. Za głosem Polski umęczonej szli, nie żałowali zdrowia ani krwi. Za głosem Polski umęczonej szli, nie żałowali zdrowia ani krwi.
My niepodlegli od niedawnych lat, od kajdan wojny i bezdusznych krat. Porzućmy Pychę i przywróćmy sny, by biały orzeł nie uronił łzy. Moją kochaną Polską. Myślę o tobie dobrze, śpiewam o tobie głośno. Myślę zawsze pięknie, moja najdroższa Polsko. Kochana Polsko!
Głośniej.
Kochana Polsko! Kochana Polsko! Polsko!
Głośniej.
Mówię o tobie czule, prawdę o tobie głoszę. W sercu moim zawsze cząstkę ojczyzny noszę.
Myślę.
Myślę o tobie ciepło,
Ciszy
ci się modlę z troską.
Jesteś moim.
Jesteś moim domem, zawsze mi bliską Polską.
Zawsze mi blisko.
Kochana Polsko! Kochana Polsko! Kochana Polsko! Polsko!
Lenka będzie.
Straszny żal losu, bólem me serce rozrywa. Tyle wylanych dziś łez i tylko bezsilny krzyk. Utul, o Panie, nasz żal, przygarnij synów swych.
Klara, śpiewaj.
Katyń przeklęty zebrał swe żniwo, ścinając narodu wiatr. W tym miejscu już po raz drugi nadzieję znów traci świat. Tyle wylanych dziś łez i tylko bezsilny krzyk. Utul, o Panie, nasz żal, przygarnij synów swych.
Chcemy przejrzeć, prawdę zobaczyć i odkryć, co najważniejsze. Elity kraju, mojego kraju, płacą ofiarę największą. Tyle wylanych dziś łez i tylko bezsilny krzyk. Utul, o Panie,
Polska
zmartwychwstaje dziś.
Wroga cień.
Wroga cień wreszcie znikł.
Wreszcie znikł. Polska wolnym
Polska wolnym krajem jest.
Głośno.
Polska, Polska, niepodległym krajem.
Flaga.
Polska, Polska, ona zmartwychwstaje.
Flaga.
Polska, niepodległym krajem.
Bliżej mikrofon, bliziutko buziaczka.
Nie rzucim ziemi zgodna rzut, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanii. Orężny stanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanem.
Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. W jakim kraju? Polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Gdzie na łące rosną maki, gdzie szum morza nad Bałtykiem uspokaja w nocy i w dzień. Góry, lasy i jeziora, piękne sady, żyzne pola. W całym świecie tylko jedno, jedno miejsce takie jest. To właśnie Polska, to jest mój kraj. W mym serduszku Polska kryje się i piękna flaga biało-czerwona i orzeł biały królem jest. To właśnie Polska, to jest mój kraj. W mym serduszku Polska kryje się i piękna flaga biało-czerwona i orzeł biały królem jest. Gdzie tak pięknie słychać ptaki, gdzie na łące rosną maki, gdzie szum morza nad Bałtykiem uspokaja w nocy i w dzień. Góry, lasy.